Ubrałam się. W tym ogrodzie. Bazyl! Potknęłam się o, o kota. Ja nie mogę. Hej wszystkim! W tym filmiku nagrywam wakacyjne dni w moim życiu. O, słońce wychodzi. I teraz będę ćwiczyć.
Jest jedenasta czterdzieści osiem yy, i ja yy, trochę porobiłam. Wzięłam, wstawiłam filmik, umyłam, umyłam naczynia, zrobiłam łóżko. Um, a teraz idę się, znaczy nie idę się kąpać, yy, bo wczoraj się kąpałam wieczorem. Umyję tylko <coughs> umyję tylko włosy. No i będę musiała się ogarnąć, bo wyglądałam strasznie. Um, wzięłam się, wykąpałam. Znaczy nie wykąpałam, Boże. Wzięłam, umyłam głowę. No ale teraz się ubiorę. Dobra, ubieram takie spodenki i taką bluzkę na, na ramionczkach. Okej, ubrałam się. Nie wiem, czy mi się podoba ten outfit. Wezmę teraz, y, się ogarnę. W ogóle dziwnie się czuję. <laughs> Znaczy, dziwnie się czuję bez rzęs. Znaczy jakby, bo miałam przyklejone. Chcę iść do ogrodu po jakieś tam owoce i miętę, bo chcę zrobić też lemoniadę dzisiaj. Jeszcze potem po śniadaniu wypiję se maczę. Już mi różowy trochę zszedł. Kupię teraz ten mm, farbę i myślałam, że całe włosy na różowo zafarbować. Dobra, idę na dół. Przyszłam na dół i tak, zmieniłam mój outfit, bo mi się tamten nie podobał. Mam takie spodenki niebieskie, założyłam ten strój kąpielowy i taką, taką bluzeczkę. A teraz sobie zrobię jedzenie. Tylko nie wiem, co zrobić. Chyba zjem ten, no, chleb z awokadem i pomidorem. Jakoś, ja nie wiem, jakoś zimno w tym domu jest. Tak, wezmę sobie awokado. U. U. Wow! Ale wielką pestkę ma. Uuu, ale się ładnie obiera.
E, wróciłam do domu, znaczy za chwilę idę znowu na dwór. No, wysuszyłam włosy, bo wzięłam w kitkę tam i mi nie chciało wyschnąć. I mi było zimno, to je wysuszyłam. E, teraz, no, poczytałam, jak widzieliście. Pogoda jest okropna, e, jest tak zimno na dworze. To jest, no, strasznie. A teraz zrobię sobie matchę i wezmę ciasteczko i wezmę na dwór, pójdę. Jakby, no jest zimno na dworze, no ale jakby ubiorę się i będzie mi ciepło, będzie dobrze. Bo ja lubię w ogóle siedzieć na dworze, ja nie lubię siedzieć w domu, a też jakby teraz jestem u babci i ona jakby, wiecie, ja mieszkam, ja mieszkam w kamienicy, to więc no nie za często wychodzę na dwór. Jakby no, z psem idę, ale jakby nie... Mm, ja też mieszkam w mieście i ja nie mam jakby... Nie ma takiej ciszy, spokoju, nie, bo cały czas ktoś chodzi albo auta jeżdżą, a tutaj się wyjdzie na dwór i jest taka cisza i te liście szeleszczą.
Hej, już jest dużo czasu później, już jest za dwadzieścia szósta, ale... A ja z babcią jadę na rowery. Tak. Ubrałam, ubrałam jeszcze taką bluzkę, co wczoraj miałam w lesie. I ubrałam takie buty. Spięłam sobie włosy. I będziemy jechać. Jeszcze, jeszcze bluzę biorę. Na wszelki wypadek. Jezu, weź mnie nie strasz! Uwaga!
Boję, nie?
Jezu, wjechałam na jakiegoś badyla! Takiego ogromnego. Hej wam! Um, jest następny dzień. Tak, dzisiaj się cały dzień do was nie odzywałam, bo byłam z babcią na zakupach dzisiaj i chcę wam oczywiście zrobić haul wszystkiego, co kupiłam. Dobra. No, to więc po prostu mam tutaj torbę wielką. Pierwsza rzecz z Pepco. Taki ten górę do stroju. A babcia, to jest babci. Babcia sobie kupiła y, taką czapeczkę y, różową, kwiatuszki. Bardzo fajna. Teraz założę ją. O Boże, moje włosy. O, patrzcie. O, kupiłam y, te dwie farby różowe, bo chcę całe włosy y, zafarbować na różowo. Kupiłam to w Dino, kupiłam po prostu tam y, balsam do ust. To więc w Rossmannie kupiłam taki jeszcze jeden. Y, też kupiłam ten y, y, olejek, to jest olejek? Nie wiem, to jest do opalania. I w gratisie, nie wiem czemu, ale dostaliśmy w gratisie też taki. To jest ten samoopalacz w sprayu. Kupiłam też paznokcie. U, w Sinsay'u kupiłam takie fajne okulary.
Nie nagrał mi się y, koniec haulu, e, nie wiem dlaczego, ale teraz Wam pokażę, co jeszcze kupiłam. Więc najpierw takie jeansowe spodenki, e, taką bluzkę na długi rękaw, dwie pary spodenek.
I ostatnie serum hialuronowe.
Robimy, robimy, <laughs> rob, robimy lemoniadę.
Prób, prób.
Mam tutaj rozmaryn, nazrywałam mięty, porzeczek czerwonych i czarnych i, i trochę poziomek.
A ja obieram ziemniaki.
Tylko że poziomki ten mało nazrywałam, bo mało było, bo bieda na tym podwórku, <laughs> na, na tym ogrodzie. Okej. A jeszcze cytryny potrzebuję. O, jaka ładna lemoniada. <laughs> Wszystko do góry poleciało, a te zostały na dole.